No dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Dragon Age Veilguard. Aktualnie myślę, że możemy wyruszyć do Treviso, gdyż mamy tutaj dostępne zadania w okolicy. Jestem ciekaw, co to będzie za zadanko. Najpierw sobie tylko wymienimy tutaj drużynę, bo nie chcę za bardzo biegać staż. Skoro to jest Treviso, to myślę, że weźmiemy sobie po prostu Lucanisa. Okej.
Of Antaam have left the city.
Only a handful?
I heard they feared the blight in the canals.
Upper Rook, Viago and I are visiting the new memorial for those we've recently lost.
After all you have done, you are most welcome to join us.
Thank you.
Wspomnienie o utraconych. Okej. Weź udział w czuwaniu kruków.
We are not here to be formal. There have been enough funerals.
Did you know? I was just turning to say something to Eir the other day. Before I remembered she was no longer there.
Fletcher. Ah.
I didn't know Chance for long, but he seemed like a good man.
Terrible taste in furniture. He always smothered everything in gold. <sighs> I'll miss hearing him complaining that I complain about it.
The diamond, the entire city feels so empty. I wonder if it will ever not feel that way.
Twoja pomoc przy odpieraniu plagi sprawiła, że kruki mają teraz czas na żałobę. Okej.
I'm only a visitor, but I don't think Treviso will stay down for long.
I'm told we are a charmingly stubborn people.
The Blight, that is the problem. But you did fight it back. If we did it once, we can do it again.
Let's hope there is something in that.
When did you get here?
A while ago, I was reading the letters. Messages for loved ones, prayers to the Maker. A few letters are to people I would have liked to know again.
Who else did you lose in Treviso? Other crows?
A few. Not all were crows. Some just lived daily lives in the city. Local merchants, people who put out the morning coffee as we headed to bed. After the ossuary, I wanted to walk by and see them again, as if I could return to where I left off.
All these words for the dead. Do you believe anyone or anything sees them?
After I was captured by the Venatori, I would have said no. How could the Maker or any power permit what happened in that place? After all we have seen, I still don't know who, if anyone, hears our cries. But now, I hope they do.
Is there anything else we should say?
I did mention this isn't formal.
But we should do something.
A toast, then. Something we promise the dead we will think about over drinks to come.
Za samych zmarłych, za przyszłość, za zemstę.
Those we lost, they'll never be forgotten.
Never is a long time. But let us try. The crows rule Antiva, and tonight we mourn with her.
Okej. Zadanie ukończone. Wspomnienie o utraconych. I z tego co widzę, pojawiło się kolejne zadanie. Akurat dobrze się składa. Pierw opłakaliśmy zmarłych, a teraz mam nadzieję, że się coś tam zemścimy. O, list.
There's an
Naperfumowana notatka. Najdroższy Viago. Uwierzysz, ale dowiedziałem się czegoś użytecznego o tych prostakach Antaamach. Kiedy będziesz miał wolną chwilę, przyślij mi tu kogoś, albo sam tu przyjdź z Teją. Mam parę nowych eksponatów. Pozdrawiam. Mistrzyni Trela, właścicielka Galerii Sztuk Pięknych Trela.
interesting letter there, Rook.
Okej, wysłuchaj właścicielki galerii. Gdzie ty jesteś, droga pani? Tutaj gdzieś. No to przenieśmy się, będzie szybciej, łatwiej, przyjemniej. Okej.
I think that art merchant with information on the Antaam lives near here. Hello? You all right?
A merchant in my own gallery.
Done.
I'll unlock the door. Come in, please.
Okej. Że tak powiem, dzień dobry, nie? Oj. Nie wiedziałem, że da się to te krzesło rozwalać. Ale no dobra.
My saviors, welcome!
Uuu.
Iago said you had information on the Antaam. Are they after you?
They barricaded me in and said I would starve unless I handed over the contents of my gallery. Lately, they've been taking paintings, sculptures, all sorts of treasures. <sighs> And to think I overheard someone in the market yesterday bragging about dealing with the atrocious brutes. The market master might know more about what those dreadful Antaam are up to.
Ponieważ uwolniliśmy ją, ona będzie z nami handlować. No dobra.
I'm in your debt. Please look around.
Złoty lew. Okej. No dobra, kupimy sobie to w takim wypadku obydwie rzeczy. Tu są jakieś akurat ciekawe eksponaty. Nie wiem, czy ja to chcę, czy nie, ale na pewno będę chciał tutaj artefakty. Zew karnawału. Zwykła skóra naciągnięta na twarde drewno z paskiem do noszenia. W Antivi bębniarz wysuwa się naprzód i wzywa tłum do przyłączenia się. Wówczas rozbrzmiewa kakofonia, a rytm jest zaprawdę donośny. I z pierwszymi rękami. Najwcześniejszy styl elfiego rzeźbiarstwa. Prostota utrwalona, balsam kojący dzieci i innych nowych śmiertelników, kiedy cała reszta istnienia okazała się tymczasowa. Dobra.
I hope dear Viago can make next week's exhibition.
Uuu. Zabójca magów plus 8 dla Lucanisa. No i tutaj mamy troszeczkę więcej tej premii. I 10% do skuteczności rozdarcia. No, ale myślę, że akurat te skrzydła Antivi będą lepsze. Tym bardziej, że jego gdzieś tam jego zdolności powodują obrażenia chyba nekrotyczne, z tego co pamiętam. W sensie ja sobie tak po prostu ustawiłem w buildzie. Kwartalnik Frywolna Wdówka, część trzecia. Przygnębiającą, nieużywany i nieczytany kwartalnik o wątpliwej cnocie. Frywolna Wdówka z radością akceptuje zarówno porę roku, jak i upał, ponownie drukując ich rycerskie potrzeby, czyli opowieść wojenną o przekraczaniu granic, wymianie ciosów i miłosnej obietnicy pokonania jakiejkolwiek rozłąki za pomocą przebiegłości. To aktualna historia o napięciach rozładowanych przez spotykających się żołnierzy. Frywolna Wdówka, pozycja dla tych o szlachetnych myślach, ale i dziarskim kroku. Jak mówi sama dama, pozycja wątpliwa historycznie, jednak cieszy ulga wynikająca ze szczęśliwego zakończenia. Dla tych, którzy wstydzą się polityki, ale na innych polach raczej nie znają pojęcia wstydu. Trzy trzepoczące w szoku szale na pięć. VW. Okej.
Dobra. Więc musimy porozmawiać z zarządczynią targu. Ona jest gdzieś tu, dobra, to się już przebiegniemy akurat. Nie ukrywam faktu, że chętnie bym wypędził tych Antaamów z Treviso. W sumie to są takie, można by powiedzieć, demoniczne pomioty.
All right, we should talk to the market master if we want to learn why Antaam is stealing pieces of art. Hello. This might sound strange, but I was told you might know about Antaam stealing paintings.
It's bad for business. And somebody here knows something. Everyone notices the master of the market. But you, stay hidden. Listen near the stalls. You might learn something about our Antaam art collectors.
Let's listen carefully around the market. Don't want to scare anyone off.
To są za jakieś dziwne odgłosy.
Hardly got any sleep last night. Just the thought of living next to the blight.
Makes you sick, doesn't it?
Nie ma się co dziwić.
Barely any customers today.
It's a wonder anyone still lives in the city, the way it is now.
Okej.
But I mean, Antaam, I didn't think they went in for things like fancy paintings.
I wouldn't know anything about... Well, that would explain the Antaam who came by not an hour ago. They took my best sculpts without paying.
Huh. Right here?
Oh, yes. I did hear they've been piling up stolen goods in a camp in the Drowned District.
Okej. Wszystko jasne. Czyli musimy ruszyć na Zatopie. Dobra, niedaleko to w sumie przebiegniemy.
Is this what you call acting for Treviso?
Ruszajmy.
Masakra, pełno plagi. No w sumie tak samo mogło wyglądać w dokach, w Minratusie. Otworzone już, okej.
We're close to that camp where the Antaam took that merchant's stolen sculptures.
Dobra, to załatwi robotę. Oj, oj, oj. No i pięknie.
Finale moves yours.
Okay, let's look around for that stolen art. Or any sign of what the Antaam are doing with it. Nothing here.
A tutaj to raczej beczki z jakimś zaopatrzeniem.
Still nothing.
Strange. You'd think a few statues would stand out.
Still nothing. I don't see anything that merchant in the market was talking about. No stolen art.
I've got a hunch we should check with him again.
Dobra, musimy wrócić do kupca. Tutaj się już może nie, w sumie nie przeniesiemy. Albo przeniesiemy. Tutaj mamy bliżej nawet. Spoko. Okej. Ciekawe, czy się dowiemy czegoś nowego. O, list został. Podarta wiadomość. I powiedz innym Venatori, żeby wypatrywali szpicli. Nie możemy zawalić tej umowy z Antaamami. Komponentów, o jakie proszą, nie spotyka się codziennie, ale dali nam najcenniejsze dzieła sztuki z Treviso. Nasi kolekcjonerzy są w siódmym niebie. Następna wymiana będzie w antamskim obozowisku w centrum miasta. Potem cię znajdę.
That merchant who said the Antaam stole His artwork. He's with the Venatori. Bet he caught us listening in.
So he sent us off on a chase. Should have seen it coming.
The note said the Antaam are trading the art. Okay. We're close to the camp where Antaam are trading with the Venatori for magical components.
Normalnie jaka współpraca Venatori z tymi, z Antaamami.
Get ready. It's those snoops from the market.
O, wy skubaniutcy. Tak się bawicie? Dobra. Jeszcze ktoś? Ta, magowie zostali.
Now it's your turn. Well, Rook, that goes to you.
All right, let's find out what the Antaam and the Venatori are actually doing here.
Dobra. Przeszukajmy to miejsce. To już prędzej będą dobra kradzione. Osmalona notatka. Magii nie trzeba się bać. Musimy zrzucić to jarzmo przesądów, którymi tłamsił nas Kun. Czarodziejskie proszki i kryształy Venatori już teraz mogą nam dać nowe, niesamowite rezultaty w Gatlocku. Więcej mocy, większy zasięg, gorąc niczym smoczy ogień. Lecz jeszcze są niegotowe. Teraz idę po maść na oparzenia. Razem z Venatori dopracujemy te mikstury już niebawem.
This note is about Gatlock, that Qunari blasting powder. The Antaam are using magical components from the Venatori to make it more explosive, much more explosive.
Well, look at what they can achieve when they work together.
We must go to Dayan Viago with this as soon as possible.
Agreed.
Dokładnie. Poinformować ich trzeba o tym. Zobaczymy, co oni powiedzą na ten temat.
You fought Darkspawn.
None of them touched me.
I will inspect you later.
All good news?
The Venatori are helping the Antaam make their Gatlock explosives even more powerful.
What?
It's not ready yet. They're still experimenting.
Then we have some time. The Crows will investigate.
We had better. I am sure we'd be among the Antaam's first targets.
Zapewne te. Pozdrowienia z galerii.
Najdroższy Ruku. Stała się wspaniała rzecz. Krukom udało się odzyskać część trewisańskich dzieł sztuki skradzionych przez Antaamów. Dowiedziałem się tego od Viago i Tej, kiedy przyszli do mnie na kolację. To antamskie chamstwo już miało ładować swoje łupy na łódź do Minratusu. Wyobrażasz to sobie? Sprzedawać perły naszego artyzmu w przybytkach jakichś prostackich magistrów? Na szczęście rodacy Viago położyli temu kres. Gdy się o tym dowiedziałem, zrobiło mi się po trzykroć lżej na sercu. Jestem pewna, że teraz czujesz to samo. Trzymajcie się wszyscy ciepło, kochani. Mistrzyni Trela. Okej. Spójrzmy na mapę, czy tutaj przypadkiem nie czają się jakieś dodatkowe zadania. Ale z tego co widzę jest pusto. Nie ma niczego na świecie. Z elementstwa nic, tutaj nic, nic. Nie, nic nowego się nie pojawiło z tego co widzę. Pewnie masa zadań się pojawi po oblężeniu Weishaupt. Przenieśmy się do latarni. Tutaj też myślę, że zakończymy sobie ten odcinek, zaś w kolejnym nie pozostaje nam już nic innego jak ruszyć po prostu na oblężenie Weishaupt. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.